O kurczę, to, to jakiś kosmos w ogóle.
O. Tak.
Wiesz co, ja przy takich projektach to e, nasi widzowie często, wiesz, zadają sobie pytanie, co oni robią, jakiś złom zbierają, nie?
Tak, tak, tak.
Co to się dzieje? A tutaj tak rzeczywiście jest, że to są rarytasy wszystko, to są rzeczy, które są nie, nie, nie do zostania.
Właśnie często się słyszy, że tak, po, po co ci to, to nie ma żadnej wartości. A to jest komputer diagnostyczny właśnie z lat osiemdziesiątych do, e, do Fiatów, do Lanci.
O kurczę, to, to jakiś kosmos w ogóle.
O. Tak.
To jest oryginał serwis Fiat Lancia Tester Magneti Marelli.
Tak, to jest, to są orygin-, właśnie polegało to na tym, że w tym czasie było O B D jeden, ono nie było jakoś znormalizowane jak teraz O B D dwa szesnastopinowe.
Mhm. Tak. Mhm.
Każde O D B jeden się różniło w zależności od marki i po prostu, e, ten komputer potrzebował zasilania z akumulatora
Tak. I kasetkę z, pro, z oprogramowaniem.
i w, wkładało się kasetkę, w zależności od tego, jaki miałeś sterownik silnika, wkładałeś kasetkę i, i właśnie robiłeś diagnostykę.
Ciach. Ej, to jest mega ciekawe. Słuchajcie, dzisiaj jest tak, że mamy komputer diagnostyczny, wybieramy dotykowo markę, model, sterownik i tak dalej. Tu trzeba było powalczyć trochę. Trzeba było wiedzieć, którą kasetkę wziąć, do jakiego sterownika, co chcemy diagnozować, jakie błędy przeczytać i tak dalej.
Tak jest, tak, dokładnie.